Giving up, letting go, times we might feel compelled. Looking down from the heights that we have built all.
Rowery wspaniale nadają się do jeżdżenia, ale problemy się pojawiają, kiedy coś nimi chcemy przewieźć. Zakupy czy odwożenie dzieci do szkoły to niestety problem. Lift Cargo Bike rzuca wyzwanie tym problemom. Urządzenie umożliwia przemienienie zwyczajnego roweru w pojazd mogący przewozić dowolne ładunki. Przedział wykonany jest ze sklejki brzozowej i ma na przedzie już zaczepione przednie koło. Montaż jest tak łatwy jak usunięcie przedniego koła. Po pierwszych minutach przyzwyczaja się do potężnego przodu, walory tego rozwiązania są nieocenione. Ciężko sobie wyobrazić poduszkę z nowoczesną technologią. Zik Smart Pillow to inteligentna poduszka, która wraz z aplikacją będzie odtwarzała Twoją ulubioną muzykę dzięki wbudowanym ośmiu głośnikom. Kiedy zaczynasz zasypiać, poduszka to wyczuwa i wyłącza muzykę. Jeśli zaczniesz chrapać, poduszka delikatnie zacznie wibrować, dopóki nie zmienisz pozycji. Mikrofon rejestruje jakiekolwiek chrapanie, a czujniki ruchu odnotują wszystkie ruchy podczas snu. Dzięki zebranym danym aplikacja analizuje, jak dobrze się wypoczywa. Kiedy przyjdzie pora na to, by się obudzić, Zik wybudza cię w momencie najbardziej dla ciebie korzystnym, we właściwym momencie cyklu snu. To ekstremalne auto ma prawdopodobnie najgroźniejszy silnik, jaki może być dopuszczony do jazdy po drogach publicznych. Jego projekt zakładał niesamowitą moc silnika tysiąc sto koni mechanicznych. Aston Martin A M R B zero zero jeden ma obiecywany silnik V dwanaście. Jest kawałem myśli technicznej opisywanej przez Aston Martin jako będący bez precedensu. To fuzja formy i funkcji. Gwarantuje radość i praktyczność podczas jazdy, zachowując się jak rasowe auto wyścigowe na torze wyścigowym. Zaawansowana technologia, środki ekspresji oraz moda. Wszystko odgrywa ważną rolę w Duo Skin. Innowacja rodem z science fiction wprowadzona została przez M I T oraz firmę Microsoft. Może przedstawiać temperaturę ciała, stan emocjonalny użytkownika. Te cienkie warstwy metalu pozwalają na autorskie stworzenie elektronicznego interfejsu bezpośrednio na skórze. Proces rozpoczyna się od stworzenia i wydrukowania własnego projektu, używając do tego celu dowolnego programu graficznego. Ten jest pokryty niedrogą powłoką ze złota. Jeśli chcemy, dla ozdoby możemy dodać światła LEDowe. Wzór jest następnie wycinany i nakładany na skórę jako tymczasowy metaliczny tatuaż. To modne akcesorium będące najnowocześniejszą ekspozycją może funkcjonować z dowolnym urządzeniem czy komputerem.
Mieszkańcy Amsterdamu mieli okazję przekonać się, jak przyszłość transportu miejskiego może wyglądać. Future Bus Mercedesa udostępnił autobus z przyszłości na zaledwie dwudziestokilometrową próbę. Autobus ma łączność z internetem, kamery oraz system radarowy. Ma być w pełni zautomatyzowany, mimo że na razie dozorca siedzi na miejscu kierowcy. Zaawansowany system autopilota został zaprojektowany, aby udoskonalić wydajność, bezpieczeństwo oraz komfort. Ma dziesięć kamer, G P S oraz system radarowy o długim i krótkim zasięgu. System ocenia mapę okolicy, rozpoznając potencjalne przeszkody. Nieustannie monitoruje stan drogi, ruchy autobusu oraz poczynania dozorcy. Filmy o Iron Manie bardzo wpadły w oko wojsku Stanów Zjednoczonych. Testują od jakiegoś czasu egzoszkielet X O S dwa. Na polu walki ten twór na podobieństwo Ironmana może zamienić zwykłych szeregowych w coś na kształt supermenów. X O S dwa podnosi ciężary, wyręczając w tym użytkownika, redukując ilość wysiłku, umożliwiając użytkownikom zdecydowanie szybszą pracę. Według założeń użytkownik ubrany w egzoszkielet może wykonać pracę dwóch lub trzech żołnierzy, będąc zasilanym przez wysokociśnieniową hydraulikę. Wyposażony jest w liczne czujniki, siłowniki, kontrolki, dzięki którym można podnieść dziewięćdziesiąt kilogramów non-stop bez zmęczenia się. Oprócz walorów siłowych kombinezon umożliwia wykonywanie czynności wymagających zwinności, pozwalając na choćby delikatne kopnięcie piłki czy wchodzenie po schodach. GoSun wymaga wyłącznie energii słonecznej, żeby ugotować co dusza zapragnie, nawet kiedy jest pochmurno. Bez zbiorników z propanem to niesamowite urządzenie stosuje paraboliczne lustra, by skupić światło słoneczne na szklanym grillu. Ten wydziela ciepło, podgrzewając mieszczące się w jego wnętrzu pyszności, umieszczane na długiej tacy z nierdzewnej stali. Działa jak przenośny piekarnik, tyle że bez dymu czy węgla. A kto nie lubi pysznej kiełbasy pachnącej dymem z ogniska? Jedzenie z tego urządzenia zachowuje swój bogaty smak, zaś lustra umieszczone wewnątrz trzykrotnie bardziej grzeją, mnożąc ilość promieni słonecznych. GoSun nie jest czasochłonne. Zanim taca jest umieszczana w środku, trzeba dziesięć minut podgrzewać tubę. Opatentowana bateria termalna przechowuje ciepło na późniejszy użytek, dzięki czemu nocą lub kiedy pogoda nie dopisuje, można gotować do woli.
Utrzymywanie ciepła bez konieczności gromadzenia energii z zewnątrz to domena FlexWarm. Innowacyjna kurtka została zaprojektowana tak, aby regulowała swoją temperaturę. Opatentowana technologia wykorzystuje inteligentne czujniki w materiale. Kiedy już się ustawi temperaturę dzięki aplikacji, system uruchamia zintegrowane czujniki, te mierzą temperaturę wewnątrz i na zewnątrz kurtki. Wówczas system automatycznie reguluje temperaturę równomiernie w całej kurtce. Różne modele są dostępne, można dokupić wysuwane, podgrzewane ocieplacze dłoni. Dołączona bateria może pracować aż trzynaście godzin. Ław i stolików jest dostępnych do koloru, do wyboru, ale przy takim to jeszcze wielu nie siedziało. Firma Rock Paper Robot przedstawiła swoją koncepcję stołu przypominającą kostkę Rubika, ale nie tego Rubika od klaskania. Wykonany jest z identycznych drewnianych kostek, które lewitują w bezruchu. Wykorzystując siły występujące przy polach magnetycznych, te wzmacniają i odpychają elementy od siebie. Kostki są ze sobą połączone drucikami. Cały stół ugina się pod zdecydowanym naciskiem, zaś po odjęciu ręki wraca do swojej pierwotnej pozycji. Jeśli interesuje nas ława, jest wersja składająca się z kostek ułożonych sześć na trzy na trzy. Jeśli interesuje nas stolik nocny, możemy wybrać dostępną konfigurację trzy na trzy na trzy. Książki, kawa, lampka nocna, można je kłaść na stoliku bez obaw. Jak wskazują badania, nitkowanie zębów stanowi ważny element utrzymywania higieny jamy ustnej. Bywa, że pojemniki się zawieruszą, a ilość nici w środku pozostawia wiele do życzenia. Z urządzeniem Smart Floss będzie można zapomnieć o tych problemach. Można go zamontować na lustrze w łazience dzięki przyssawce. Wystarczy raz przycisnąć przycisk, by urządzenie wydało rekomendowaną przez dentystów ilość nici dentystycznej. Jeśli nitkujesz dzień po dniu, to podświetla się niebieskie światełko przypominające uśmiech. Natomiast kiedy zapomnisz o nitkowaniu, wówczas odpala się czerwone światło. Aby zachęcić dzieci do nitkowania, urządzenie można obłożyć ciekawym zwierzęcym kształtem. Jeśli dziecko zapomni o nitkowaniu, wówczas oczy zwierzęcia zapalają się na czerwono. To tyle na ten temat. Prosto z mostu pozdrawiam.
The infinite that we must reach. Ooh, into the infinite that we must reach.